Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej po meczu dwudziestej trzeciej kolejki P K O B P Ekstraklasy, w której Górnik Zabrze wygrał z Jagiellonią Białystok dwa do jednego. Wraz z nami trener gości Adrian Siemieniec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o zadawanie. Panie trenerze, na początku proszę o pomeczowy komentarz.
Rozpocznę od gratulacji dla, dla Górnika za zwycięstwo i dla trenera Urbana. E, podziękowań też dla, dla naszych kibiców za wsparcie, za przyjazd, podziękowań dla, dla mojej drużyny za, za zaangażowanie, e, za walkę o korzystny wynik do samego końca. No dzisiaj czegoś nam zabrakło, żeby zwyciężyć. Uważam, że w pierwszej połowie zabrakło nam szczególnie tutaj otworzenia wyniku. Pewnie może wtedy łatwiej by nam się grało i to może byśmy kontrolowali ten mecz więcej przez fazę przejścia. Tak to musieliśmy cały czas atakować, dążyć do strzelenia bramki. Górnik po bramce na jeden zero mógł sobie ten wynik kontrolować i korzystał bardzo dobrze też zresztą i skutecznie z ataku szybkiego i, i każda strata była dla nas po prostu zagrożeniem. Tak czasami jest, idziemy dalej. Będziemy się już teraz szykować do piątkowego meczu ze Śląskiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, a teraz, jeżeli są pytania, to proszę o ich zadawanie.
Ja mam jedno.
Tutaj proszę.
Jerzy Kołakowski, Radio Białystok. Trenerze, pan przed meczem powiedział coś takiego, e, spróbujemy, Górnik jest bardzo y, groźną drużyną grającą w ofensywie, spróbujemy zrobić tak, żeby on częściej był w fazie obrony. I tak naprawdę to Górnik był dzisiaj <laughs> praktycznie przez cały mecz w fazie obrony, więc teoretycznie zagraliście to, co trzeba było zagrać. A, a jednak Górnik strzelił dwie bramki, a Jagiellonia tylko jedną, więc co tu nie pyknęło, że tak powiem.
Na gorąco na pewno te, to, co powiedziałem przed chwilą, te, te fazy przejścia i tutaj faktycznie mieliśmy kontrolę poprzez posiadanie, ale w momencie straty piłki no, fantastycznie Górnik to, to robił dzisiaj, byłem pełen podziwu, jak szybko potrafił przedostać się po naszą bramkę, wykorzystać atut z tego, jakich ma piłkarzy z przodu, jakich walorach szybkościowych i tutaj no mówię, duże, duże gratulacje jeszcze raz za zwycięstwo i sposób, w jaki je osiągnęli. Jeżeli chodzi o, o tutaj nasze reakcje na to, to na pewno trzeba się pochylić w analizie, czy brakowało nam odpowiedniego ustawienia, czy brakowało nam odpowiedniej reakcji po stracie. Teraz na gorąco trudno mi cokolwiek powiedzieć w tym temacie. Na pewno jeżeli chodzi o to, jak chcieliśmy, żeby ten mecz wyglądał, no to chcieliśmy go kontrolować poprzez posiadanie i, i pewnie ten scenariusz tego spotkania inaczej by się ułożył, gdybyśmy to my strzelili pierwsi bramkę. Tak się niestety nie stało, straciliśmy bramkę po stałym fragmencie, a potem już Górnik e, wykorzystywał to, to, co chciał.
Dodam jeszcze, bo to już można po paru meczach taki wniosek wyciągnąć. Rywale najwyraźniej oddają Jagiellonii piłkę, oddają inicjatywę, czekając na to właśnie, co Jagiellonia zrobi, a ta, mając swoje mniejsze czy większe problemy teraz w ofensywie, no nadziewa się na takie właśnie kontry, bo, bo też nie oszukujmy się, pierwsza bramka dla Górnika po stracie przy własnym polu karnym, niepotrzebny tam faul był. Górnik tam sprezentował, my Górnikowi wcześniej, ale generalnie moja myśl idzie w tym kierunku, że rywale ewidentnie nastawiają się na to, żeby Jagiellonii oddać piłkę i po prostu czekać na własnym polu karnym, najczęściej na własnej połowie na, na, na to, co Jagiellonia zrobi i skontrować, jeśli tylko się da.
No.
I to wychodzi niektórym.
Tak, tylko myślę, że największy, największa różnica między tym, co było na jesień, a tym, co na wiosnę, jest to, że, że tam najczęściej otwieraliśmy wynik z pierwszej czy drugiej sytuacji i wtedy jak otwieraliśmy wynik spotkania, to przeciwnik musiał gonić, otwarty futbol preferować, no bo tak naprawdę musiał odrabiać straty. Teraz te sytuacje, które stwarzamy, one nie kończą się bramkami, przez co no, nie otwieramy tego spotkania, musimy dalej szukać bramek, musimy dalej mieć inicjatywę i jak przeciwnik otworzy to spotkanie, no to wtedy wiadomo, że no ten scenariusz się układa po jego myśli. Ja uważam, że tutaj jest w kontekście analizy największa różnica, że, że na jesień po prostu no, otwieraliśmy to spotkanie i, i wtedy ten mecz układał się według naszego scenariusza. Dzisiaj te sytuacje stwarzamy dalej, po prostu nie zamieniamy ich na bramki.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Zatem dziękuję bardzo. A, jeszcze Rafał, proszę.
Ja jedno, Rafał Myśl z Dziennika Zachodniego, to jest pytanie, które pewnie pan słyszał w kontekście tego meczu. Chodzi mi o Puchar Polski w kontekście meczu tuż potem w lidze.
Mhm.
Czy rzeczywiście można w jakiś sposób szukać tutaj problemu dla zespołów Ekstraklasy, czy, czy raczej jednak nie?
Znaczy ja powiem tak, no też nie, nie będę tutaj, nie wiem, nie wiem, nie odkryję Ameryki, jak powiem, że nam nie, po, nie ułatwiło to, tak, no sto dwadzieścia minut w tygodniu na pewno nie ułatwia przygotowania do meczu z trudnego meczu z Górnikiem Zabrze, który jest drużyną, uważam, na wskroś intensywną, szczególnie jeżeli chodzi o te aspekty tutaj ofensywne. No ale też nie chciałbym uciekać w takie tłumaczenia, bo najłatwiej było powiedzieć, przegraliśmy, bo mieliśmy sto dwadzieścia minut w nogach, byliśmy zmęczeni i to nie jest sposób myślenia, który narzucam sobie, to nie jest sposób myślenia, który chciałbym, żeby moja drużyna miała i naprawdę uważam, że dzisiaj, szczególnie w kontekście pierwszej połowy, zabrakło nam bramki. Ta bramka pewnie zmieniłaby troszkę obraz tego spotkania i, i przy zwycięstwie nie mówilibyśmy o zmęczeniu, tak? No, teraz jest mecz przegrany i wiadomo, że wszędzie można szukać. My musimy tutaj zachować spokój i konsekwentnie pracować. Wierzę w tą drużynę, wierzę w to, że wrócimy do tego, żeby otwierać spotkania, żeby wykorzystywać sytuację i wtedy ten scenariusz spotkań będzie taki, jakiego oczekujemy, czyli przeciwnik będzie musiał szukać swoich szans, a my będziemy mogli grać w sposób, w jaki chcemy grać.
Jesteście zespołem, który bierze udział w walce o Mistrzostwo Polski, to nie ulega wątpliwości. Co pan słyszy tak po ludzku na określenie wyścig żółwi? Jak pan reaguje?
Ciężko mi się do tego odnieść w jakikolwiek sposób. No dzisiaj miejsce, w którym jesteśmy, to, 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 to jest w ogóle świetny temat, no bo jeżeli my włożymy nawet, nawet jak to jest wyścig żółwi, chociaż ja ciężko mi tego tak nie określam, ale, ale nawet jakby to był wyścig żółwi i może w nim brać dzisiaj Jagiellonia Białystok udział, no to, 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 to i tak już świadczy o postępie, który, który zrobiliśmy. Także no wiem, że oczekiwania rosną, po takiej jesieni wcale się nie dziwię, bo, bo drużyna zrobiła coś niesamowitego, ale te parę spotkań nie zmienia mojej perspektywy na tych zawodników i, i na to, co robią na co dzień, na ich poświęcenie, na postęp, których, który wielu z nich zrobiło i mm, nawet dzisiaj po przegranym spotkaniu, powtórzę jeszcze raz, jestem z każdego z nich dumny i z każdego z nich wierzę i e, poprzez spokój i konsekwencje na pewno wrócimy do, do wygrywania. Dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze, Dariusz Leśnikowski, Super Express. To ja zapytam jakby w konsekwencji pana słów. Bardzo pan podkreśla wagę tego, że jesienią być może bywały te mecze ciut łatwiejsze w dalszych fazach, kiedy otwieraliście wynik meczu.
Mhm.
No to teraz pytanie, nie otwieracie wiosną, bo trochę mniej szczęścia, takiego zwykłego, boiskowego. E, czy liga, nie wiem, rozczytała już ten e, sposób gry pańskiej Jagiellonii, który do pewnego momentu pewnie był zaskoczeniem dla wielu?
Znaczy ja powiem tak, no trudno mówić o, o rozczytaniu w sytuacjach, które mieliśmy na przykład w pierwszej połowie, tak? No ciężko jest to odnieść na grunt tak jakby taktyczny, bo, no bo te sytuacje naprawdę były klarowne, po prostu zabrakło nam tam bramki i e, no zawsze buduje się teorię i opinię wokół wyniku. Jak jest wynik gorszy, to, to dorabia się teorię, że ktoś nas rozczytał, że to już jest dla przeciwników łatwe. My w kontekście analizy mamy swoje wnioski, wiemy, nad czym musimy pracować i te tematy cały czas doskonalimy, wdrażamy, ale, ale to też nie jest tak, że nie potrafimy dostrzec szerszego kontekstu i patrzymy bardzo obszernie na to zjawisko i, i wiemy, że to też nie jest kom- kompletnie tak, że przestaliśmy stwarzać sytuację albo Mm, albo po prostu mam wrażenie, że te sytuacje z nich nie strzelamy bramki. To jest pierwsza rzecz, a druga, no też droga, którą obraliśmy, jest bardzo ambitna i to trzeba sobie jasno powiedzieć, że jest bardzo wymagająca i bardzo ambitna. No i to nie są tylko dobre tego strony, bo fajnie było słuchać całą jesień, jak cię chwalą, jak mówią w samych superlatywach o Jagiellonii, o trenerze Siemieńcu, o wszystkich zawodnikach i dzisiaj jest moment, może nie, że dzisiaj jest moment, tylko generalnie przyjdą takie momenty, w których musimy brać odpowiedzialność za, za to, co, co zrobiliśmy do tej pory.
i wierzyć dalej w obraną drogę. I tak jest w sporcie. No, są dobre chwile, są słabsze, ale musimy cały czas z wiarą i konsekwencją i ze spokojem iść do przodu i ja wierzę, że, że tak jak powiedziałem, ta karta w końcu, w końcu zacznie wpadać i Jagiellonia zacznie wy, wygrywać regularnie.
To jeszcze takie pytanie z pojęciem po ludzku, którego użył Rafał przed chwilą. I najbanalniejsze pytanie o to, czy do, do, do Zlatana ma pan pretensje, znaczy pretensje, no, czy mógł się zachować lepiej przy pierwszej bramce. E, no, strzał był pierwsza klasa, ale do pewnego momentu piłka leciała prosto w niego.
Hmm.
Właśnie chyba nie był pierwsza klasa, bo nie czysto trafił piłkę i skontrolowała piłka. Właśnie nie był pierwsza klasa, w tym był problem.
Czy nie widziałem jeszcze tej sytuacji na, na powtórkach? Widziałem tylko z perspektywy ławki. Oczywiście to jest, nie jest to zła perspektywa, nie jest też najlepsza, nie można gdzieś tam sobie przewinąć, zobaczyć, ocenić, także e, pretensje to, to, to jakikolwiek błąd zawodnicy popełniają, to jest też taka jest piłka i te błędy indywidualne się zdarzają i e, to nie tylko jest kwestia Zlatana, ale zawodnicy na boisku popełniają błędy i to też jest wpisane w ten zawód. Pretensje to jest złe słowo, bo, bo intencja jest dobra, tak? No nie, nawet jeżeli popełnił któryś z zawodników błęd, błąd, to nie zrobi tego specjalnie, po prostu no, trzeba nad tym pracować i, e, i wyciągać wnioski, tyle. Nic więcej tutaj specjalnego nie wymyślę.
Emocje są, nie? Na Górniku. No to chodzi właśnie, żeby tak, żeby tak było. Yy, ja tak sobie wyobrażałem ten mecz. Dominacja Jagiellonii. Jagiellonia gra naprawdę kombinacyjną piłkę, bardzo fajną, przyjemną do oglądania. I, i mimo tego, że próbowaliśmy w różny sposób doprowadzać do sytuacji, szczególnie bokami, żeby ukierunkować tą grę na boki i tam próbować odebrać piłkę, to nam się udawało, ale bardzo rzadko. Stąd też musieliśmy grać troszeczkę, troszeczkę głębiej, bo, bo Jaga nas do tego zmusiła. Po prostu dobrze, dobrze grają w piłkę i wiedzieliśmy, że my będziemy mieli nasze sytuacje z kontrataku czy z szybkiego ataku, bo zawsze, zawsze jakieś jest podanie niecelne, jakieś podanie przecięte, czy też wyprzedzi się zawodnika. I myśmy dzisiaj te sytuacje takie, o których żeśmy mówili przed meczem, mieliśmy i można powiedzieć, że wykorzystaliśmy. Natomiast no, nie ulega wątpliwości, że Jagiellonia też miała swoje i, i to też niezłe sytuacje.
Mogę, my możemy żałować, że cierpieliśmy do samego końca, bo z jednej, z jednej strony yy, przy dwa zero wydawało się, że troszeczkę będzie spokoju, natomiast Jaga bardzo szybko strzeliła bramkę kontaktową i, i to nic nie zmieniła, ta, ta druga bramka, bo, bo od razu, od razu weszli znowu w kontakt z nami. No i ten rzut karny, wydaje mi się, że też oglądałem teraz kilka razy, kwestia interpretacji. Tak powiem, nie mówię, że ani źle, ani dobrze. Kwestia interpretacji, bo jakbym się chciał uprzeć, to bym <laughs> powiedział, że można spokojnie to gwiznąć, nie gwiznęli. Na pewno mnie też łatwiej o tym mówić, bo mecz żeśmy wygrali. Podejrzewam, żebym był wkurzony i to dość ostro. No bo, no bo to była, to, to jest sytuacja dla mnie, kwestia interpretacji. No, tak się stało, nie, nie inaczej, okej, okej. Nie, no, no tyle, dziękuję, bo, bo, bo były super emocje. Takiego meczu się spodziewałem, że będzie na pewno ciekawie, bo jedna i druga drużyna chciała grać, natomiast no my nie mogliśmy znowu zagrać tego, co chcieliśmy, bo no, mieliśmy naprzeciwko przeciwnika naprawdę w bardzo dobrej dyspozycji.
Dziękuję.